Wszystkim, e, zapraszam Was na mój kanał, a dzisiaj opowiem Wam o Oxfordzie, bo jak widzieliście na moim Snapchacie, jeśli ktoś mnie ogląda, to na pewno widział, i na Instagramie, że jakiś czas temu byłam w Oxfordzie, więc dzisiaj o nim trochę opowiem i e, zachęcę Was do przyjazdu, więc Oxford dzisiaj będzie. Do Oxfordu e, przyjechałam na obóz językowy z biurem podróży Almatur i e, spotkaliśmy się e, na Warszawie Chopina na lotnisku i tam pojechaliśmy e, do Oxford, do Londynu, do Heathrow. Później z Heathrow e, z auto, a, autokar nas zabrał e, do pewnego miejsca, do, do, znaczy do rodzin. A i tam poznałam swoją rodzinę, była bardzo sympatyczna, e, więc e, mieszkałam z rodzinami i z dwójką, e, z dwiema dziewczynami z Włoch. Były bardzo sympatyczne i z jedną z utrzymuję kontakt, więc jest e, super. Gadamy sobie po angielsku. I cały ten obóz e, w Oxfordzie polegał na tym, że chodziłaś do szkoły i e, zwiedzałaś Oxford w sumie i różne plany e, wydarzeń, które mieliśmy. Dwa razy byłam e, w Londynie. Pier- e, pierwszego dnia w Londynie byłam na zwiedzaniu różnych zabytków, na przykład Big Bena lub e, in, e, innych parlamentów lub innych rzeczy, więc było fajnie i w poprzednim filmiku zobaczyli, e, widzieliście, e, co zwiedzałam w Londynie, więc zapraszam Was do poprzedniego filmiku, który zostawię w opisie link do niego. E, a w drugi dzień, e, jak pojechaliśmy do Londynu, to było, e, to był lo-, e, szo-, e, zakupy, więc e, po-, e, poszłyśmy do Victoria's Secret na przykład, gdzie ona ma chyba trzy albo cztery piętra, więc masakrycznie duża, ale tam nie tylko są e, e, perfumy czy kosmetyki, ale też ubrania, więc e, z-, ewentualnie Was zapraszam do Victorii. E, jeśli pojedziecie do Londynu na zakupy, to zapraszam Was na taką długą ulicę, która się nazywa Oxford Street i tam e, kupicie wszystko, bo tam jest sklep na przykład Disneya, Primark, H and M, Adidas, Zara możli-, e, chyba też jest, więc ewentualnie e, mogę Wam zost-, e, wstawić zdjęcie i zobaczycie, jak dużo jest tych sklepów na jednej długiej ulicy, czyli Oxford, Oxford Street. Ale wracając do Oxfordu, to Oxford jest bardzo prześliczny, widzieliście to pewnie na Snapchacie lub nie, albo na Instagramie, i dlatego e, kupiłam sobie mapę, żeby zapamiętać wszystko, gdzie co było. I e, e, chcę Wam pokazać mniej więcej, gdzie jest Oxford. O! <laughs> Jest Oxford, tu, tutaj jest taki powiększony, a tu jest większy. Z Londynu jedzie się około jakiejś półtorej e, godziny, ale warto było pojechać, odwiedzić Oxford. I pierwszy raz właśnie byłam na takim kursie językowym za granicą i jeszcze w miejscu, które naprawdę chciałam odwiedzić, czyli Anglia. Więc to było jakby spełnienie marzeń, wszystkiego, poćwiczenie i spełnienie marzeń, odwiedzenie Anglii, e, Londynu i ma ojej, wszystkiego tego, co było fajne. E, jeśli chcecie, to bardzo Was serdecznie zapraszam do Oxfordu, e, bo naprawdę e, warto, a jeśli nawet nie do Oxfordu, tylko e, bardziej Was e, zachęcam do kursów językowych, bo to zawsze e, e, poprawia e, znajomość języka oraz to, że poznajesz wspaniale, e, wspaniałych ludzi. Ja na przykład poznałam grupę Włochów, którymi niektórymi mam kontakt i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona, bo ćwiczę swój angielski. Ale też y, polską grupę poznałam i, i utrzymuję z nimi kontakt. Właśnie będziemy jechać niedługo do Krakowa, więc możliwe, że też zrobię z tego filmik. I bardzo się cieszę z tego, że pojechałam, odważyłam się i pojechałam. I serdecznie Was zapraszam, bo na, z Almaturem to szczególnie jeśli traficie na naszą rezydentkę, to macie e, full wypas i będzie super. E, sorry Kasia. Ale o, obozy są super, e, na, wszystko polecam i to, e, obóz w Oksfordzie to jest niesamowity, bo po prostu jest niesamowity, trzeba tam pojechać i zobaczyć, dlaczego jest niesamowity, więc serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do obozów zagranicznych lub innych obozów, ale językowych. E, dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten filmik. E, trochę krótki, ale zachęcam Was do I zachęcam Was do obserwowania i subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia lajków, jeśli Wam się podobało. I e, piszcie w komentarzach, co byście chcieli i czy by, e, co byście chcieli oglądać na, e, na moim kanale i e, jakie filmiki chcielibyście oglądać, bo to też e, się przyda. Więc dziękuję, pa! I pa!